Beam.
Ciągnie nas. Dobra. Charge. Jest już. Szybciutko odbiegać. Roar, totem, cokolwiek, szybko. Mobilitki. No ale nie zahaczaj. Tank dostanie. Rzuć na tanka.
AOE.
Annihilation.
Uwaga, będzie
Na,
Tak na dupie chyba, nie?
mam jeszcze, jak coś nie rzuciłem, bo kurwa... Ja nie ten range mam, wiesz, ja no...
Dobra, dobra, dobra.
Wave.
Odepchnięcie. Wbiegamy, wbiegamy, wbiegamy. Nie da się wypchnąć. Wbiega cały czas. Trzymaj.
Reversa rzucam.
Beam.
Dobra, zaraz beam będzie. Uwaga, frontal.
Mów kiedy mam na ciebie daj tego rzucić.
Teraz. Teraz.
Teraz rzucam.
AOE.
Hapeki, rzuć któryś warriorów. Hapeki, hapeki, hapeki.
To nie powinno bo to może w czasie bić jeszcze.
Pull.
Przyciągać będzie.
Odbiegamy. Charge będą zaraz. Czarne pole biegać.
Biegnijcie w pole, tylko żebyście innych nie wyjebali. Stakowali to.
Hardkorowe zwycięstwo!
No idealnie wszedłem zobaczyć.
Finally.
Jednak jutro, jednak jutro.
No i